Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Mariusz Miśkiewicz, w firmie Meditrans pracuję w dziale sprzętu i w nim zajmuję się obsługą techniczną, jak i sprzedażową mikroskopów stomatologicznych. Chciałbym Państwu pokrótce dzisiaj przedstawić budowę mikroskopu Leica w modelu M trzysta dwadzieścia. Akurat prezentowany model, jaki tutaj mamy, jest to pakiet high-end, czyli najbardziej rozbudowany model mikroskopu Leica, posiadający zarówno obiektyw zmiennoogniskowy w zakresie dwieście do trzystu milimetrów, binokular o zmiennym kącie nachylenia od zera do stu osiemdziesięciu stopni. Mikroskop posiada również tor wizyjny, dzięki czemu możemy sobie archiwizować, nagrywać nasze zabiegi operacyjne. Jest to wersja mobilna mikroskopu Leica model M trzysta dwadzieścia. Składa się z podstawy jezdnej, z masztu, jednostki centralnej, czyli jest to nasza cała elektronika mikroskopu, jak i z ramienia oraz przystawki optycznej. I tutaj producent jakby proponuje nam w przystawce optyki oświetlenie mikroskopu, czyli tu mamy pierwszą taką zaletę technologiczną, bardzo dużą tego mikroskopu, że mikroskop nie posiada żadnego okablowania, czyli nie posiada światłowodu, nie posiada przewodu zasilającego diody w głowicy, co jest bardzo ważne w eksploatacji mikroskopu. Po prostu nie ma się co w tym mikroskopie zepsuć. Nasz mikroskop w takim pakiecie posiada binokular o zmiennym kącie nachylenia, co jest bardzo ważne w ergonomicznej pracy, w powiększeniu. Tutaj mamy, producent proponuje nam Ergonoptic Dent, czyli jest to taki nasz pierścień rotacyjny, dzięki któremu możemy sobie skręcić głowicę samego binokularu, tak? Czyli jak obrócimy sobie mikroskop w taki sposób, możemy sobie wyprostować binokular do naszej prostej ergonomicznej pozycji w pracy z mikroskopem. Pokażę może, na czym to polega. Kierujemy sobie wiązkę naszego światła w bok i możemy sobie wyprostować ten binokular tak, żebyśmy nie zmieniali swojej ergonomicznej pozycji do pracy. Mikroskop posiada obiektyw o zmiennej ogniskowej, czyli mamy zakres pracy naszej soczewki w przedziale od dwustu do trzystu milimetrów, czyli daje nam to dziesięć centymetrów wartości roboczej i naszego jakby wyostrzenia obrazu w tym przedziale. Mikroskop posiada pięć stopni powiększeń. Tutaj nasze rzeczywiste powiększenie. Na karecie powiększeń wartości są od sześciu i czterech dziesiątych do czterdziestu razy i daje nam to rzeczywiste powiększenie około dwudziestu czterech razy. Takie, takie możemy uzyskać. W przystawce głowicy Mamy potencjometr od siły natężenia światła, czyli możemy sobie to światło zmniejszyć, tak na przykład do pracy z kompozytem, tak? Mamy wmontowany filtr do pracy z kompozytem, żeby materiał tak szybko nie polimeryzował, jak i wiązkę skupiającą światło mikroskopu. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę podczas mojej prezentacji mikroskopu. W przypadku jakichkolwiek pytań dotyczących mikroskopu chętnie na wszystkie odpowiem. Poniżej zostanie podany kontakt i zapraszam gorąco też do odwiedzenia strony w w w kropka meditrans kropka p l.